Krytycy od dawna odmawiają Mojżeszowi autorstwa Pięcioksięgu. Jednym z powodów datowania ksiąg mojżeszowych na późniejsze wieki, na setki lat po Mojżeszu, było założenie, że przed połową dziewiątego wieku przed naszą erą nie znano jeszcze imienia Jahwe. A to imię często występuje w Pięcioksięgu. Więc jeśli to imię nie było znane przed połową dziewiątego wieku przed naszą erą, twierdzili krytycy, to Pięcioksiąg nie mógł powstać wcześniej niż w dziewiątym wieku. I dlatego datowano Pięcioksiąg na ósmy, siódmy, nawet i niektórzy na szósty wiek przed naszą erą. Wszystko w oparciu o jakiś dowód? O brak dowodu, tak jest. A jeśli się wnioskuje z braku dowodów, to można powiedzieć, że wnioskuje się z czego? Z niczego. Także był to wniosek z niczego. A że to jest bardzo zawodna metodologia, a zarazem bardzo często stosowana przez krytyków Pisma Świętego, i w tym przypadku okazała się błędna. W dziewiętnastym wieku pewien protestancki misjonarz nazwiskiem Klein odkrył słynną stelę Meszy. Król Mesza, to był władca Moabitów, postawił taki pomnik w Dibanie, dawnej stolicy swojego państwa, aby upamiętnić wielkie wydarzenie, bo udało mu się zrzucić izraelską okupację nad częścią swojego terenu. Uwolnił część swojego terenu od wpływów Izraela, bo dotąd był wasalem państwa izraelskiego. I na tym pomniku widnieje imię Jahwe, imię Boga Izraelskiego. Co jeszcze ciekawsze, to Moabici zapisali je tak samo, jak występuje ono w Starym Testamencie.
Oczywiście, skoro już w połowie dziewiątego wieku sąsiedzi, nawet sąsiedzi Izraelitów wiedzieli, jak się nazywa Bóg Izraela i jak się pisze jego imię, to znaczy, że <clears throat> Izraelici musieli być jego wyznawcami <laughs> znacznie dawniej niż w dziewiątym wieku przed naszą erą. <clears throat> Imię Jahwe wymieniają także źródła egipskie. I to źródła egipskie pochodzące z czasów Mojżesza, z połowy drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Pojawia się ono w czternastym wieku przed naszą erą w odniesieniu do semickich wyznawców Boga Jahwe w Kananie. Ale wcześniej może warto wspomnieć, że w Biblii występują dwa słowa, które odnoszono do Boga, a mianowicie słowo El i słowo Adon. I te słowa zwykle zapisywano albo wymieniano jako Elohim w liczbie mnogiej. El. W Starym Testamencie najczęściej mamy do czynienia z formą Elohim. I Adon jako Adonai. To imię, czy ten tytuł raczej El, był znany wielu ludom na Bliskim Wschodzie, które czciły Boga Najwyższego, Stwórcę Wszechświata, nazywały go El, Elohim. Ale oprócz tego istniał też taki tytuł Władca, Pan, Adon albo Adonai, którego również używano wobec Boga, ale też można było powiedzieć o jakimś władcy, człowieku, że jest Adon, Adonai. Także takie dwa tytuły występowały na Bliskim Wschodzie w stosunku do Boga. Ale Izraelici oprócz używania tych tytułów znali osobiste imię Boga, które zapisywali tymi właśnie czterema literami. Ponieważ w języku hebrajskim nie używa się samogłosek, tylko spółgłoski, są to cztery spółgłoski.
J H W H. <clears throat> I z języka greckiego nazywamy je tetragramem. W języku greckim tetragram, czyli cztery litery. Imię to zawiera w sobie nieprawdopodobną głębię. Można by o głębi tego imienia opowiadać całymi godzinami. W tym imieniu zawiera się charakter Boga. I to słowo jest oparte na czasowniku być i oznacza wiecznie żywego, odwiecznego, odwiecznie istniejącego Boga. Imię to było dla Izraelitów tak święte, że nigdy go nie wymawiali. I kiedy czytali na głos Stary Testament i dochodzili do miejsca, gdzie występował tetragram J H W H, czytali ten tetragram, podstawiając słowo Adonai, które znaczyło Boga w sensie ogólnym. <clears throat> I w związku z tym do dzisiaj nikt nie jest pewien, jak ten tetragram, jak to imię Boże wymawiano. Bo co prawda w średniowieczu gramatycy żydowscy, nazywany, nazywani masoretami, dla ułatwienia czytania tekstu hebrajskiego, który składał się z samych spółgłosek, a więc trudno się było czasem domyślić, jakie samogłoski powinny występować w danym słowie, ci masoreci w średniowieczu dla ułatwienia dodali takie właśnie znaki pod albo nad tekstem. Ale ponieważ Biblia zakazuje dodawania czegokolwiek do Słowa Bożego, to nie dodali ani jednej litery do tekstu. Tylko te znaki, które oznaczały samogłoski, dodali gdzie? Nad albo pod tekstem. I w ten sposób ułatwili czytanie tego trudnego, spółgłoskowego pisma hebrajskiego. I teraz e, mamy do czynienia z ciekawą sytuacją, bo ten tetragram J H W H, który byśmy chcieli wiedzieć, jak czytali Żydzi w starożytności, Tutaj znajdujemy samogłoski takie same jak w słowie Adonai. I teraz nie wiemy, czy dlatego dali te same samogłoski, co w słowie Adonai, bo nigdy na głos nie wymawiali tego imienia, tylko zawsze je czytali jako Adonai, czy też może przypadkiem to słowo było wypowiadane z takimi samymi samogłoskami jak słowo Adonai. Jeśli tak, to wtedy należałoby to słowo czytać Jehowa. Jeśli tak było ono czytane z tymi samymi samogłoskami co Adonai, to wtedy brzmiało Jehowa. I teraz niektórzy na potwierdzenie tego, że tak należało je wymawiać, mówią, że jest imię Jezus, które brzmi Jehoszua, a więc Jeh jest ratunkiem. A więc skoro Jeh, to znaczy, że to imię czytano Jehowa. Ale z kolei inni mówią, jest też takie słowo w psalmach, które się tam często pojawia, hallelujah, i tam mamy końcówkę Jach. Chwalcie Jach, co by wskazywało na to, że ten tetragram należy czytać Jahwe. I większość biblistów uważa, że należy to słowo tak czytać. I tak je czytano. Ale przedstawiam wam szerzej kontekst, żebyście mogli zobaczyć, że sprawa wcale nie jest taka jednoznaczna w tej sprawie. I nie możemy być w związku z tym dogmatyczni. Ale to, co nas w tej chwili interesuje, to jest inskrypcja Amenhotepa trzeciego, który panował na przełomie piętnastego i czternastego wieku. Ta inskrypcja zachowała się w Soleb, w Nubii i na tej inskrypcji występuje imię Boga Izraelskiego. Ten właśnie tetragram. I na tej inskrypcji, która pochodzi z około tysiąc czterysetnego roku przed naszą erą, na tej inskrypcji występuje kraj Szasu Jahwe. I jest tu fonetyczny zapis imienia, imienia Bożego.
I ten sam zwrot pojawia się również w spisie z czasów Ramzesa, który może być kopią, prawdopodobnie jest kopią właśnie tego. Także mamy tutaj kraj Szasu, Jahwe i imię Boże zapisane w formie hieroglifów. Egipcjanie określali mianem Szasu nomadów, ludzi, którzy przemieszczali się, nie mieli stałych domów, mieszkali w namiotach. Pasowałoby to do Hebrajczyków? Tak, dlatego że na przykład Abraham i Izaak, Abraham na pewno przemieszczał się, mieszkał w namiocie. I również Izraelici, kiedy wyszli z Egiptu przez czterdzieści lat, nie mieszkali w budynkach stałych, tylko w namiotach. Przemieszczali się. Nawet świątynia była nazywana namiotem spotkania. A więc ten termin szasu pasowałby do nich. Kraj Szasu Jahwe. I ten kraj według tej inskrypcji Amenhotepa trzeciego leżał w Kananie. A więc byli w Kananie około tysiąc czterysetnego roku wyznawcy Boga Jahwe. Czy mogli to być jacyś inni ludzie oprócz Izraelitów? <laughs> Trochę wątpliwe. Oczywiście wszystko jest możliwe, ale najprawdopodobniej byli to Izraelici, którzy wtedy po czterdziestu latach wędrówki, zakładając, że wyjście miało miejsce w połowie piętnastego wieku przed naszą erą, byli już w Kananie. Ta inskry- ten, ten tytuł, kraj Szasu Jahwe, to jest też bardzo istotne, nie występuje we wcześniejszym spisie z czasów Totmesa trzeciego. Totmes trzeci panował do tysiąc czterysta pięćdziesiątego roku przed naszą erą. Czyli w tym czasie Izraelici jeszcze byli gdzie? W Egipcie, prawda? I w jego czasach ten tytuł Kraj Szasu Jahwe jeszcze nie występuje w spisie topograficznym. A spis topograficzny to był spis, który obejmował wszystkie miejsca, które faraon uważał za swoją własność, za część swojego dominium. Także wielu faraonów sobie spisywało te wszystkie miejsca. I ten kraj Szasu Jahwe występuje, ale dopiero od czasów Amenhotepa trzeciego, czyli od około tysiąc czterysetnego roku przed naszą erą.
Nieobecność tych wyznawców Jahwe we wcześniejszych spisach egipskich zgadza się z tym, że Izraelici wyszli z Egiptu w połowie piętnastego wieku. Przez czterdzieści lat szli po pustyni. Także, ponieważ wcześniej byli w Egipcie, nie mogło ich być w Kananie. Stąd na wcześniejszych spisach nie mamy wzmianki o tym kraju Szasu Jahwe w Kananie. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku archeolog brytyjski Flinders Petrie prowadził wykopaliska na dziedzińcu świątyni grobowej faraona Merneptaha w zachodnich Tebach i tam odkrył wyjątkowy pomnik, a mianowicie stelę z kamienia, która upamiętnia zwycięstwa podboje faraona Merneptaha. I wśród wymienionych na tej steli narodów, z którymi ten faraon się starł, jest Izrael w Kananie, bo Merneptah opisuje swoje podboje w Syrii i Kananie i wśród tych narodów, z którymi się starł, występuje nazwa Izrael. Ten faraon panował pod koniec trzynastego wieku przed naszą erą. I ostatnie dwie linijki tej steli zawierają taki tekst, który mówi o, o tym, że zostali pokonani królo, królowie i pokonani nieprzyjaciele Egiptu. Tutaj mamy Techenu, czyli Libię, i Hatti, czyli Hetytów, Pekanan, czyli Kananejczyków, Aszkalon, Gezer, to były miasta w Kananie. I Janoam, Janoam również miasto na północy i wreszcie mamy Izrael. I czytamy: Izrael ogołocony, jego ziarno zniszczone. Egipcjanie, podobnie jak Sumerowie, używali pisma obrazkowego. Także znaki przedstawiały obrazek danego przedmiotu albo obrazek danej idei, ale posiadali też tak zwane fonogramy, czyli takie znaki, które oznaczały dźwięki i używali ich szczególnie do zapisu, do zapisu obcych imion, nazw. Tych dźwięków było dwadzieścia cztery. I oprócz tego jeszcze mieli takie tak zwane determinatywy, które określały zakres pojęciowy danego słowa. Na przykład trzy wzgórza to było państwo. Tutaj macie Hetytów. <clears throat> Dlaczego to jest ważne? Bo ilekroć mowa o obcych państwach, na inskrypcji Merneptaha, na tej steli, występuje determinatyw w postaci pałki do miotania oraz mężczyzny, kobiety i trzy kreski. Ten znak oznaczał, e, oznaczał naród. Oznaczał naród, ale w jego nazwie nie ma znaku trzech wzgórz, które oznaczało państwo albo królestwo. Czyli według tego fascynującego pisma hieroglificznego możemy się <laughs> bardzo wielu rzeczy dowiedzieć. Bo gdyby to była tylko nazwa Izrael, to byśmy się nic specjalnie nie dowiedzieli o tym Izraelu. Ale ponieważ to jest pismo obrazkowe, ono nam od razu mówi, kim był Izrael w tym czasie. I mówi nam, że nie był państwem, nie był królestwem, nie miał króla, ale był narodem w Kananie. Zgadza się to z biblijnym obrazem rzeczy? Tak, bo Izrael po wejściu do Kananu czy stanowił królestwo? Nie. Czy miał króla? Nie. Stanowił federację plemion, prawda? Luźno z sobą związanych. Dopiero na, na przełomie jedenastego dziesiątego wieku Saul i Dawid założyli monarchię, a wcześniej tak nie było. Także zobaczcie, bardzo precyzyjnie ten znak na steli Merneptaha hieroglificzny oddaje tą sytuację, którą opisuje Biblia w księdze Jozuego na przykład. I te słowa o pozbawieniu Izraela ziarna też są interesujące, bo oczywiście mogą one być przenośne, ale jeśli dosłownie je wziąć, a czasami Egipcjanie używali tych słów w dosłownym sensie, to znaczy, że zagrabili zboże Izraelitów. A to by oznaczało, że Izraelici, kiedy powstawała ta stela Merneptaha pod koniec trzynastego wieku, byli ludem nie tylko, który zajmował się hodowlą, a więc nomadami, ale byli już ludnością osiadłą, która zajmowała się uprawą roli. To jest też bardzo istotne, bo kiedy czytamy Księgę Sędziów i Księgę Rut, to tam Izrael jest przedstawiony jako naród, który zajmuje się też już uprawą. A więc znów ten obraz zawarty w księgach biblijnych nie jest jakąś ideą oderwaną od historycznej rzeczywistości, ale kiedy znajdujemy takie pomniki jak ten, a więc inskrypcje, znajdujemy w nich potwierdzenie tego, co czytamy w Starym Testamencie.
A więc z tych egipskich spisów topograficznych, które wymieniają wyznawców Jahwe w Kananie, można wnioskować, że Egipcjanie w czternastym wieku przed naszą erą uważali Izraelitów za semickich nomadów, dlatego ich nazywali Szasu, nomadowie, Szasu Jahwe. Także u, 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 około tysiąc czterysetnego roku u, uważali ich za nomadów mieszkających w namiotach. Zgadza się to z biblijnym obrazem? czterdzieści lat wędrówki w namiotach i nie są jeszcze osiadłą ludnością, osiadłym narodem, ale nomadami. Zgadza się to z biblijnym obrazem. Ale teraz, kiedy dochodzimy do trzynastego wieku, koniec trzynastego wieku, czasy Merneptaha, to tam Izrael jest już ukazany jako naród, ale naród bez państwa i bez króla. I znów zgadza się to z tym, co czytamy w księdze Jozuego i w księdze Sędziów? Tak. Izrael był narodem w Kananie, ale bez króla, bez państwa, ale już nazywany przez Egipcjan jak? Już nie Szasu, a więc ci nomadowie, tylko jak Egipcjanie nazywają ich? Nazywają ich Izraelem. Nazywają ich Izraelem. A więc te wczesne, pozabiblijne dokumenty, inskrypcje są w pełnej zgodzie z obrazem, który mamy w księgach biblijnych, potwierdzając rzetelność Starego Testamentu.